Myślę, jak dla mnie to nieźle. Amatorsko sobie biegam, ale trzeba się włączyć do takich akcji, prawda? Kiedy możemy promować nasz lokalny patriot.
E, No właśnie, proszę mi powiedzieć, czy więcej mieszkańców gminy Puck?
Tak, no tutaj widziałem ze trzech kolegów, także, także wspólnie wspieramy tą ideę. Myślę, że warto. I myślę, że za rok będzie więcej osób. Dzisiaj ostatni dzień zimy, prawda? I proszę bardzo, jaka piękna pogoda.
Fajny bieg, pierwszy raz e, uczestniczę. Łapię takie biegi tutaj w okolicach. Tak, nie wiem, gdzie spotkać, sprawdzić.
E, Jak pan ocenia trasę?
Super, e, górzysta, ale no bardzo, bardzo fajnie.